Drodzy Państwo, nazywam się Jan Brzozecki i od wielu, wielu lat, trzydziestu siedmiu, prowadzę Międzynarodowy Festiwal Muzyki Organowej w Stegnie, ale też przez wiele lat ale też przez wiele lat byłem szefem Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Organowej we Fromborku. A niektórzy kojarzą mnie z Fromborkiem, niektórzy kojarzą ze Stegną, a nie wiedzą, że ten festiwal przez krótki okres czasu był jednym. To był festiwal w Stegnie, w Fromborku i w Elblągu. Ale jeszcze chciałbym dopowiedzieć jedną rzecz. E, no właśnie, kiedy było siedemdziesięciolecie, osiemdziesięciolecie tej orkiestry, miałem przyjemność prowadzić, współpracować już ponad dziesięć lat z tą orkiestrą, więc jest mi ona bliska i znam prawie wszystkich orkestrantów, więc po to tutaj przyjechali, żebyście Państwo wiedzieli, że orkiestra wojskowa w Elblągu jest jedną z najlepszych i najstarszych w Polsce. A czy najlepszych? Drodzy Państwo, chciałbym podziękować pani wójt gminy Stegna, pani Ewie Dąbskiej oraz dyrektorowi Gminnego Ośrodka Kultury w Stegnie, panu Łukaszowi Niedźwieckiemu, za objęcie patronatem naszego wydarzenia i mam nadzieję, że te koncerty wejdą na stałe do harmonogramu koncertów e, tu w Stegnie i oczywiście w tym miejscu. I chciałbym bardzo serdecznie podziękować księdzu proboszczowi Grzegorzowi Puchalskiemu za wyrażenie zgody, że mogliśmy tutaj wystąpić. Drodzy Państwo, rzadko się zdarza, że orkiestra bywa z takim repertuarem w kościele, ale jeszcze w takim kościele. Przecież te lata historii patrzą na nas. Drodzy Państwo, oddaję głos księdzu, księdzu Grzegorzowi. Proszę jeszcze chwilę usiąść.
W tym roku lato nas nie rozpieszczało, ale muzycznie tutaj w Stegnie byliśmy bardzo rozpieszczeni, bo było wiele koncertów i przy Gminnym Ośrodku Kultury, i tutaj w naszej świątyni. Dzisiaj mamy piękny finał w wykonaniu Orkiestry Wojskowej w Elblągu. Bardzo za ten finał dziękuję i dołączam się do wszystkich podziękowań, które pan Jan Brzozecki wypowiedział, a jemu samemu też oczywiście, bo on już jest taką chodzącą historią tego festiwalu, Międzynarodowego Festiwalu Organowego w Stegnie. Bardzo serdecznie dziękuję za zaangażowanie, za prowadzenie festiwalów, koncertów, za też Organizowanie w jakiś sposób tych osób, jak chociażby Orkiestry Wojskowej w Elblągu, żeby tutaj ich zaprosić, żeby ich zmotywować i zachęcić do gry. Więc bardzo serdecznie panu Janowi bardzo dziękuję, panu dowódcy kapelmistrzowi, całej orkiestrze, wszystkim solistom i państwu oczywiście za obecność, za to, że podejmujecie te wyzwania, bo dobrze, jak się coś dobrego dzieje, prawda? Byłoby nudno, jakby się nic nie działo. Wszystkiego dobrego.
Drodzy Państwo, żegnamy się dzisiaj z orkiestrą, żegnamy się ze Stegną, no bo my z Elbląga przyjechaliśmy tu Państwu, żebyście mogli posłuchać tej wspaniałej e, muzyki, wspaniałych wykonawców. Czy chcecie, żebyśmy wrócili? I niespodzianka. A ja oczywiście, żegnając się z Państwem, dziękuję i do zobaczenia.
Dziękujemy Państwu i do zobaczenia.